Witam serdecznie. Dzisiaj trzy sytuacje, na które musisz uważać, jeśli chcesz być szczęśliwy w relacji z kobietą. Pierwsza sytuacja. Zwróć uwagę na to, czy kobieta, z którą się spotykasz, miała jakieś traumy w dzieciństwie. Jeśli tak, wychowała się bez ojca, bez matki, w domu dziecka. Dochodziło do sytuacji, gdzie ojciec pił i tak naprawdę nie zajmował się rodziną. Ona zawsze czekała na tatę, który nie przyjeżdżał z pracy. To można śmiało założyć, że ta kobieta ma uszkodzony wzorzec postrzegania męskości. Co to znaczy? Ona będzie źle odbierać sygnały męskości od faceta. No często takie kobiety nie potrafią się nawet zakochać. Mówią do faceta, musisz mnie bardziej docenić, musisz się o mnie bardziej starać. Dlaczego? No bo ona chce podnieść swoje poczucie wartości z uwagi na to, że jej ojciec jakby nie zafundował jej tego poczucia wartości. Poczucie wartości w życiu kobiety buduje się wtedy, kiedy ona jest wychowywana przez ojca, kiedy ojciec jej czese, czesze rano włosy, opiekuje się córką, poświęca jej czas. Jeśli tego brakowało w życiu twojej partnerki we wczesnym dzieciństwie, istnieje bardzo duża szansa na to, że będzie ona miała zaburzony wzorzec osobowości. I z drugiej strony, jeśli kobieta wychowała się w dysfunkcyjnej rodzinie z przemocowym ojcem, podświadomie może szukać miłego faceta, który będzie zaprzeczeniem tego ojca, ale z drugiej strony będzie się podniecała przy draniu, który się też tak zachowuje jak ojciec. Także trzeba sobie z tego wnioski wyciągnąć, bo często tego nie sprawdzacie, nie weryfikujecie, a tutaj się nagle okazuje, że twoja kobieta zaczyna y, uciekać z tej relacji, zaczyna się interesować kimś innym, ty tego nie rozumiesz, a widzisz, tutaj całe to podłoże, które mm, sprawiło, że ona teraz tak funkcjonuje w relacjach, to podłoże psychologiczne, no zamanifestowało się w dzieciństwie. No i teraz oczywiście ta kobieta ma uszkodzony wzorzec postrzegania facetów. Kiedy to się może jeszcze wydarzyć? Jeśli kobieta wychowała się z samotną matką, z matką porzuconą, zdradzoną przez ojca, po rozwodzie, no to wtedy taka kobieta też będzie miała w sobie mnóstwo goryczy, złości, nienawiści do facetów. Dlaczego? Bo jej mamusia ma dokładnie takie postrzeganie facetów i wtłoczyła jej takie przekonania do głowy. W związku z powyższym Kobieta dorastając nasłuchała się o tym, że facet tylko powinien wszystko kobiecie sponsorować, że powinien się o nią starać i ty się potem spotykasz z taką kobietą, a ona do ciebie mówi: zabierz mnie gdzieś, kup mi coś, nie? Prawdziwy facet docenia kobietę i ty sobie myślisz, co ona do mnie mówi, przecież my się dopiero co poznajemy, tak? A właśnie początek tej całej sytuacji miał miejsce w dzieciństwie, gdzie został jej zaszczepiony właśnie taki wzorzec, jak podaję. I niestety to nie jest nic dobrego. Podobnie, dokładnie tak samo się dzieje w sytuacji, kiedy jej rodzice się kłócą. No to ona wtedy może sama reagować złością, agresją w dorosłym życiu bez powodu. Taki przykład, ostatnio miałem konsultację, miły facet spotyka się z dziewczyną i ona nagle na niego nawrzeszczała bez powodu. Dlaczego? Te emocje piętrzą się w kobiecie i jej układ nerwowy potrzebuje stymulacji, która też miała miejsce we wczesnym dzieciństwie. Więc tak naprawdę to, co kobieta słyszała, będąc dzieckiem, tego, co nawet już nie pamięta, zostało zapisane do jej podświadomości i ona w trakcie silnego pobudzenia emocjonalnego wybucha tymi zapisanymi wzorcami zachowań, emocji. Także obserwuj zawsze kobietę w sytuacji wybuchu złości, czy ona się denerwuje, co ona mówi, jak ona idzie w takie ekstremalne sytuacje, wyzywa cię, bije, obraża się, to widać, że z pewnością z tą kobietą coś jest nie tak. I ty powinieneś też zadbać o to, żeby sobie dać z nią spokój, bo niestety przebywanie z narcystką czy z kobietą dysfunkcyjną na dłuższy czas, no z pewnością się nie skończy dobrze, szczęśliwie, a nawet możesz mieć problemy sam ze sobą, jeśli zbyt bardzo angażujesz się w tego typu rozwój relacji czy znajomości. Także warto uważać. Kolejna kwestia. To jest kwestia wrażliwości emocjonalnej kobiety. I to jest bardzo ciekawa kwestia, bo z jednej strony te uszkodzone dziewczyny, kobiety mogą chcieć się do ciebie przytulać. Mogą być ekstremalnie ciepłe. To są oczywiście tylko pozory, bo taka kobieta ma uszkodzoną empatię, łatwo jej zdradzić, ma ekstremalnie niską samoocenę. Albo z drugiej strony to może być kobieta chłodna, wycofana, taka zawzięta, gdzie ma w sobie dużo niechęci, chłodu w stosunku do faceta. Jeśli kobieta zbyt dużo czułości, za szybko pokazuje, jest taka zbyt ciepła, za bardzo, warto się zastanowić, czy wszystko z nią jest ok, Tym bardziej jak się z nią jeszcze nie całowałeś, nie było seksu. To jest nad wyraz zastanawiające. Oczywiście nie zawsze musi być tak, że kobieta, która się przytula, jest narcystką, ale warto się tym zastanowić, bo to jakby potem się manifestuje w trakcie tych dwóch wzorców. Albo kobieta jest ekstremalnie otwarta na facetów, przytula się, jest taka ciepła, uległa, albo z drugiej strony jest zawzięta, chłodna, niemiła, sarkastyczna, ironiczna i tak dalej. Także zwróć uwagę, na jaki typ kobiety trafiłeś. To też może być dla ciebie bardzo istotne. I przede wszystkim, co jest cholernie ważne i o czym często powtarzam, mówię, zwróć uwagę na przeszłość swojej kobiety. Nie oszukujmy się, jeśli kobieta przebywała ostatnio z facetem, który stosował wobec niej przemoc, kłóciła się z nim przez ostatni okres czasu, no to co to ci mówi o jej psychice? Ta psychika została nadwyrężona, więc ta kobieta będzie te negatywne wzorce z poprzednich związków przekładać na relacje z tobą. Być może dopuści się do szantażu emocjonalnego, do kłótni, do wyzwisk. I zobacz też, że wtedy jakby ona, nawet jak się rozstaje z tym toksycznym mężem, dalej jest uzależniona od tych silnych emocji. Bo skoro ona się z nim kłóciła przez pięć lat do tyłu, bili się w domu, to ona podświadomie będzie szukała tych emocji. I oczywiście może być nie widać tego na początku. Ona może być miła, uśmiechnięta, tak jak mówię, w wersji demo, ale tak szybko jak ta wersja demo minie, no to dostaniesz zaraz z liścia. Zaraz cię zwyzywa od idiotów. I, i ty będziesz szukał powodów takiego podejścia kobiety, a się okaże, że tak naprawdę te powody są zawarte w jej przeszłości. Także podpytuj, z kim się spotykała, do czego tam dochodziło. Może nie jakoś tak strasznie wylewnie podpytuj, ale staraj się czytać między wierszami. Jeśli były był alkoholikiem, będą problemy. Jeśli w domu u niej były ciągle awantury, jej były na nią krzyczał, będą problemy. To jest też forma przemocy psychicznej. I często sobie z tego sprawy nie zdajecie, a taka kobieta może bardzo poważnie też uszkodzić ciebie psychicznie. Będziesz miał dużo niższą samoocenę, poczucie wartości, jeśli ona się będzie właśnie niezbyt miło do ciebie zwracać, a nawet może szukać silniejszych bodźców, żeby z nią doprowadzić do łóżka, bo jeśli spotykałeś się z facetem, który ją brał, który z nią nie dyskutował, a ty teraz jesteś bardziej miły, asekuracyjny, yy, niepewny tego, no to dla niej jesteś stracony, bo ona jest przyzwyczajona do tego, że ten facet jest pewny siebie, tak? Więc generalnie ty musisz być najpewniejszym siebie facetem, jakiego ona poznała, najostrzejszym, który ma te najsilniejsze cechy charakteru. A pytanie, czy to wystarczy, bo jak trafiłeś na narcystkę, która miała trudne dzieciństwo, no to te zaburzenia będą widoczne często nawet w dłuższej relacji.
Taka kobieta będzie ciągle budować twoje poczucie winy, może ci mówić, że jesteś niewystarczający, że powinieneś bardziej o nią zabiegać. Zresztą często o tym mówię, więc na pewno macie świadomość, o co chodzi. Tylko do dzisiaj do północy możesz pobrać kurs Jak pisać w internecie do kobiet. Bardzo ciekawy materiał, gdzie pokazuję, jak się umawiać z kobietami z internetu. To dzisiaj do północy, osiemdziesiąt dwa procent taniej. Wejdź sobie w tego linka, skorzystaj, pobierz kawał świetnej wiedzy. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. Jak pisać do kobiet w internecie? osiemdziesiąt dwa procent taniej do dzisiaj do północy. Korzystaj, bo jestem przekonany, że ten materiał sprawi, że już teraz z automatu będziesz się z wieloma kobietami umawiał, spotykał, a one nie będą potrafiły ci odmówić, a one nie będą potrafiły powiedzieć ci nie. Sprawdź dlaczego, jak zainteresować kobietę pisaniem. Naprawdę polecam. Metody typowo pod podryw w internecie. To dzisiaj do północy. Całość aż osiemdziesiąt dwa procent taniej, a materiał kosztuje prawie tysiąc sześćset złotych, także myślę, że warto skorzystać. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. Dzięki tym metodom będziesz w stanie skutecznie wpłynąć na swoją byłą dziewczynę, zdobyć zaangażowanie kobiety w relacje, więc naprawdę polecam.